Witajcie, ciekawscy podróżnicy. Dziś przynoszę Wam intrygujący temat, pełen niespodzianek, który z pewnością da Wam do myślenia. Zanurzymy się w fascynujący i tajemniczy świat kobiet Amiszów i odkryjemy, co się dzieje, gdy decydują się one rzucić wyzwanie swoim surowym tradycjom. Co się dzieje, gdy zrywają z tym, co znają? Dołączcie do mnie w tej podróży pełnej historii, kultury i nieoczekiwanych odkryć, których się nie spodziewacie. To podróż, której nie będziecie chcieli przegapić. Zanim przejdziemy do sedna sprawy, mam dla Was ciekawostkę, której prawdopodobnie nie znaliście. Społeczność Amiszów znana jest z odrzucania nowoczesnej technologii. Jednak jednym z najczęściej używanych przez Amiszów urządzeń, choć bardzo wybiórczo, jest telefon. Ale nie myślcie o telefonach komórkowych czy smartfonach. Oni wolą telefony stacjonarne w miejscach wspólnych, takich jak domy sąsiadów. To system, który pozwala im pozostać w kontakcie, nie rezygnując z tradycyjnego stylu życia. Amisze mają bowiem bardzo specyficzne spojrzenie na to, co jest dobre, a co złe, jeśli chodzi o postęp technologiczny. Dla tych, którzy nie są zbyt zaznajomieni z tematem, Amisze to wspólnota religijna anabaptystów, która powstała w Szwajcarii w XVI wieku. Dziś Amisze mieszkają głównie w Stanach Zjednoczonych, szczególnie w Pensylwanii, Ohio i Indianie. Żyją według bardzo surowego kodeksu życia, który ma na celu zachowanie prostoty, pokory i oddzielenia od współczesnego społeczeństwa. Odrzucają nowoczesne udogodnienia, takie jak samochody, elektryczność i inne osiągnięcia technologiczne, dążąc raczej do życia wspólnotowego, opartego na pracy rolniczej, religii i więzach rodzinnych. Kobiety Amiszów, w szczególności, odgrywają centralną rolę w społeczności. Choć ich życie może wydawać się bardzo różne od naszego, ich historia jest głęboko wzbogacająca. Kobiety Amiszów są niezwykle oddane rodzinie i wspólnocie. Ich codzienne życie wypełnione jest pracą w domu, wychowywaniem dzieci, gotowaniem, pieczeniem chleba i szyciem tradycyjnych ubrań. Życie kobiet Amiszów jest pod wieloma względami odzwierciedleniem historii ich ludu, oparte na zasadach prostoty, wiary i ciężkiej pracy. Jedną z najbardziej charakterystycznych tradycji jest ich sposób ubierania się.
Kobiety Amiszów noszą proste sukienki w ciemnych kolorach, zazwyczaj niebieskie lub czarne, z białym fartuchem i czepkiem zakrywającym włosy. Kolor i styl sukni różnią się w zależności od wspólnoty, ale zawsze zachowują surowy wygląd, który je charakteryzuje. Bez makijażu, bez biżuterii i z bardzo prostą fryzurą kobiety Amiszów żyją według zasady, że skromność i pokora to najważniejsze cnoty. Ale co się dzieje, gdy te kobiety, wychowane w tak surowym systemie, decydują się złamać swoje tradycje? Jednym z głównych powodów, dla których kobiety Amiszów, a ogólnie młodzi ludzie w społeczności, mogą zdecydować się na zerwanie z tradycją, jest zjawisko znane jako Rumspringa. Termin ten, który po niemiecku oznacza biegać w koło, odnosi się do okresu między 16 a 18 rokiem życia, w którym młodzi Amisze mają możliwość doświadczenia świata poza wspólnotą, zanim podejmą ostateczną decyzję dotyczącą swojego życia religijnego. W czasie Rumspringi mogą zdecydować, czy chcą nadal żyć zgodnie z zasadami wspólnoty Amiszów, czy też pragną zostać ochrzczeni w kościele Amiszów, zobowiązując się tym samym do ścisłego przestrzegania reguł. W tym czasie kobiety Amiszów, podobnie jak mężczyźni, mogą wyjść do nowoczesnego świata, ubierać się modnie, korzystać z technologii, poznawać ludzi spoza swojego religijnego kręgu i, w niektórych przypadkach, podejmować decyzje, które mogą być postrzegane jako buntownicze. To bardzo ważny punkt zwrotny w ich życiu, ponieważ od decyzji podjętej podczas Rumspringi zależy ich przyszłość, powrót do życia Amiszów albo porzucenie go na zawsze. Dla kobiet Amiszów zerwanie z tradycją ma wiele konsekwencji. Na końcu okresu Rumspringi, jeśli młoda kobieta zdecyduje się nie wracać do wspólnoty Amiszów, nie tylko rezygnuje z pewnego stylu życia, ale także zostawia rodzinę, wspólnotę, a nawet system wierzeń, który był fundamentem jej życia. Odejście od wspólnoty Amiszów to akt radykalny, który może być postrzegany przez wspólnotę jako zdrada, co prowadzi do ekskomuniki, czyli shunningu, odrzucenia, procesu, który może być druzgocący zarówno emocjonalnie, jak i społecznie.
To, czego wielu nie wie, to fakt, że życie poza wspólnotą Amiszów nie jest tak łatwe, jak mogłoby się wydawać. Chociaż niektóre kobiety Amiszów czują się pociągane przez nowoczesne życie, bardzo często zmagają się z głęboką samotnością i poczuciem winy, ponieważ po ekskomunice tracą wszelki kontakt z rodziną i przyjaciółmi. W wielu przypadkach muszą nauczyć się żyć w zupełnie innym świecie niż ten, który znały, co może być niezwykle trudnym doświadczeniem. Dla tych kobiet Amiszów, które decydują się kontynuować życie poza wspólnotą, możliwości i wyzwania są różnorodne. Niektóre znajdują pracę w takich dziedzinach jak szycie, sprzątanie czy ogrodnictwo, podczas gdy inne decydują się kontynuować edukację. Jednak kobiety, które opuszczają wspólnotę Amiszów, stają wobec ogromnego oderwania od swojej przeszłości i często muszą odbudować swoją tożsamość osobistą i emocjonalną. Przejście z świata Amiszów do świata nowoczesnego może być przytłaczające, ponieważ muszą nauczyć się obsługiwać technologię, znaleźć swoje miejsce w społeczeństwie, które nie rozumie ich kultury i w wielu przypadkach odbudować więzi rodzinne od podstaw. Chociaż kobiety Amiszów mają bardzo tradycyjną i domową rolę w swojej wspólnocie, gdy integrują się ze światem nowoczesnym, ich spojrzenie na życie i pracę może być niezwykle cenne. Ich zdolność do życia w sposób skromny, biegłość w pracy rękodzielniczej, umiejętność wychowywania rodzin i silna etyka pracy to tylko niektóre z cech, które mogą wyróżniać się, gdy wchodzą w społeczeństwo. Co więcej, kobiety Amiszów, którym udaje się opuścić swoją wspólnotę i znaleźć miejsce w nowoczesnym świecie, często stają się świadectwem wytrwałości. Pokazują nam, że czasami zerwanie z tradycją jest osobistą koniecznością, nawet jeśli oznacza to utratę całego systemu wsparcia. A teraz, jeśli kiedykolwiek rozważałeś podróż do miejsc, gdzie można poznać wspólnoty Amiszów, istnieje kilka bardzo interesujących destynacji w Stanach Zjednoczonych, takich jak Lancaster w Pensylwanii. Lancaster słynie jako miejsce zamieszkania dużej populacji Amiszów. Możesz tu wybrać się na wycieczkę po targach Amiszów, gdzie zobaczysz kobiety Amiszów sprzedające swoje rękodzieło, takie jak chleb, ubrania i ręcznie robione meble.
Wizyta na farmie Amiszów to także wyjątkowe doświadczenie, gdzie możesz zobaczyć, jak te rodziny podtrzymują swoje tradycje i jak ich życie jest głęboko związane z naturą i rolnictwem. Chociaż społeczność Amiszów żyje bardzo oddzielona od nowoczesnego świata, ich interakcje z turystami, choć ograniczone, mogą zaoferować fascynujący wgląd w ich codzienne życie. Jednak ważne jest, aby pamiętać, że zasady nie są takie same dla wszystkich członków wspólnoty, a niektóre osoby mogą być bardziej otwarte na dzielenie się niż inne. Ostatecznie historia kobiet Amiszów, które zrywają z tradycją, jest świadectwem odwagi i przemiany. Niezależnie od tego, czy decydują się wrócić do wspólnoty, czy wejść w świat nowoczesny, te kobiety zawsze będą nosić ze sobą wyjątkową historię, która odzwierciedla złożoność zmian, tradycji i walki o samostanowienie. Życie Amiszów to nie tylko sposób życia, to wizja świata. Taka, która, choć może wydawać się oderwana od współczesnych realiów, jest pełna niuansów, wyzwań i życiowych lekcji. Więc, jeśli kiedykolwiek znajdziesz się w Lancaster lub w jakimkolwiek innym miejscu zamieszkanym przez Amiszów, pamiętaj, że to, co widzisz, to tylko część historii. Prawdziwa podróż polega na próbie zrozumienia decyzji, przed którymi stają ci ludzie, szczególnie kobiety, gdy przełamują bariery tysiącletniej tradycji. To podróż, która bez wątpienia pozostawi cię z refleksjami na długi czas. Do zobaczenia w następnym filmie i nie zapomnij zasubskrybować oraz zostawić komentarza.